Jak zaprojektować oryginalny dom? Partnerem odcinka jest KRISHOME, producent okien, bram, drzwi i rolet. Często w naszym programie pokazujemy domy, których projekty można znaleźć w internecie. I te domy są piękne, funkcjonalne i dla wielu osób będą ich domem marzeń. Ale jeżeli osoba budująca swoje wymarzone gniazdko jest nietypowa, ma niecodzienne pasje, jest to po prostu oryginalna osoba i chce, aby dom był równie oryginalny co ona, to w tej sytuacji być może najlepsza będzie współpraca z architektem, dokładnie tak, jak zrobił nasz dzisiejszy bohater. Drodzy widzowie, wchodzimy do wnętrza tego oryginalnego, nieoczywistego z zewnątrz domu, a tu spotykamy Magdę. Cześć Magda.
Cześć.
Oto autorka koncepcji i projektu tego domu, tej przestrzeni w środku. Jaka ona miała być, jakie wrażenie miała sprawiać w założeniach projektowych?
Zależało nam na tym, aby powielić y, zasadę y, zastosowaną na zewnątrz budynku, czyli mamy kolorystykę czarnego materiału, czarnej cegły, drewna elewacyjnego opalanego, no i betonu, który powielony jest tutaj we wnętrzu.
Mhm.
Posadzka wykonana z mikrocementu jasno-szarego, która płynnie przechodzi w betonową posadzkę na zewnątrz, powoduje optyczne powiększenie całego salonu, tworzenie takich dodatkowych stref salonu wewnętrznego i zewnętrznego na tarasie zadaszonym. Kolejnym materiałem, który jest taki dość nieoczywisty, jest właśnie ta zabudowa meblowa z fakturą takiego drewna opalanego.
Mhm.
Początkowo był zamysł, aby zastosować tutaj również drewno opalane, takie jak na elewacji, jednak z inwestorem doszliśmy do wniosku, że zminimalizujemy też jakby koszty i tą surowość i rustykalny charakter jakby zewnętrznej elewacji.
Mhm. Czyli bardziej rozsądne ekonomicznie rozwiązanie to jest.
Myślę, że też, ale też takie lżejsze w odbiorze wizualnym, no bo jednak ta deska z mocnym słojem jest taka cięższa i może bardziej jakby rzucać się w oczy i szybciej opatrzyć.
Tak, to jest takie bardziej schludne rozwiązanie, po którym nasz wzrok tak przemyka łagodnie i przechodzimy do kolejnych elementów e, niż taka ciężka deska, ale jest nawiązanie do tego koloru i to jest ten stół.
Tak. Tak, ten rustykalny charakter i naturalność pojawiła się w elementach jakby już samej aranżacji i wyposażenia wnętrz, czyli mamy tutaj bardzo długi dębowy, olejowany stół z dwóch desk, tak, tak.
Mhm. Z prawdziwego dębu. Uwaga, sprawdzamy.
Potwierdzałam jeszcze u wykonawcy, ręcznie robiony. Do kompletu mamy stolik u tego samego rzemieślnika wykonany okrągły. Same krzesła również nawiązują kolorystycznie do tego stołu, są właśnie z takiego ciepłego węgla drewna. Co ciekawe, tutaj inwestor już od samego początku miał pomysł na ten stół.
Dotyczył on tego wymogu, aby krzesła były obrotowe.
O, bardzo praktyczne rozwiązanie i wygodne, rzeczywiście.
Jest, tak, jest to bardzo praktyczne rozwiązanie, nie trzeba odsuwać krzesła, wystarczy po prostu się obrócić. Nawet do rozmówcy można fajnie się obrócić i jest.
Mhm. Jeszcze jedno rozwiązanie y, ciekawe, takie drzwi, które przy okazji one zamykają się, domykają na zasadzie magnesu. Um, mają trochę loftowe wykończenie.
Tak, inwestor jak przyszedł do nas w sumie z zapytaniem o projekt, to w inspiracjach pojawiło się bardzo dużo obrazków, zdjęć dotyczących wnętrz loftowych. Stąd jakby tutaj nawiązanie w taki nieoczywisty sposób, bo nie jest to powielone tutaj z jakąś cegłą, no w nieoczywisty sposób jakby chcieliśmy stworzyć to wrażenie loftowe. Przede wszystkim jakby tą przestrzenią. Mamy tutaj tak naprawdę w najwyższym punkcie do kalenicy osiem metrów ponad przestrzeni. Ten loftowy charakter również jest podkreślony poprzez tą lampę w formie takich długich, wydłużonych dziesięciu tub, zwisającą na długość pięciu metrów nad stołem.
Idealnie w osi stołu ustawiona, więc dla wszystkich miłośników symetrii to miejsce jest po prostu idealne do spędzania czasu.
Yy, tak.
Ale jeszcze jeden ciekawy element. No i stoimy na początku naszej całej rozmowy na tle pewnej ściany za naszymi plecami. Pewnie zwróciła Waszą uwagę. Ta zielona ściana to nie jest coś sztucznego zielonego, to są prawdziwe rośliny. I teraz wyciągam swój telefon, wybaczcie mi, bo nazwy są skomplikowane, ale nazwy tych roślin, a zaraz Magda opowie dlaczego takie, brzmią. Mamy tutaj Epipremnum złociste, Monsterę Monkey Mask, Marantę i zielistkę. Cztery różne rośliny. Dlaczego i jak działa ta ściana?
No generalnie ta ściana nie tylko jest takim elementem stricte dekoracyjnym, tworzącym nam tutaj na osi stołu formę takiego żywego, naturalnego obrazu, takiego green walla, ale również za zadanie ma właśnie nawilżyć powietrze, no i wprowadzić więcej tlenu, oczyścić to powietrze.
To jest ściana, która sama o siebie dba.
Tak, ta ściana ma wbudowany system nawodnienia, więc tak naprawdę jest bezobsługowa. Generalnie inwestorowi tutaj zależało na tym, by zminimalizować konieczność dbania o ten ogród zimowy i kwiaty. Stąd jakby we wnętrzu nie ma przypadkowo rozstawionych donic i kwiatów, może jakieś pojedyncze, ale samą tą ideę zazielenienia tego wnętrza pełni nam ta sześciometrowa ściana.
Michał, jesteśmy w Twoim domu, który jest już wybudowany, ale cofamy się wstecz. Przychodzisz do pracowni i co mówisz? Jak ma wyglądać Twój dom?
Myślę, że zacząłem od takich kilku prostych rzeczy.
Generalnie stodoła, bardzo prosta, nowoczesna bryła. Zaproponowałem kilka jakichś projektów, które mi się podobały. Chciałem, zróbcie coś z tego, to jest mój styl, w którym chciałbym iść i tyle. Po paru tygodniach dostałem propozycję. Tak naprawdę nasza współpraca poszła bardzo gładko. Po pierwszym projekcie, który dostałem, od razu zakochałem się w tej bryle i chciałem, że dobra, robimy to, bierzemy. To jest właśnie nietuzinkowe, to jest coś innego, to jest to, o co mi chodziło. I później dalej pracowaliśmy nad tym, które pomieszczenie, jak ma dokładnie wyglądać i krok po kroku doszliśmy do tego.
Mhm. Ale w momencie, kiedy przekazałeś te informacje dotyczące tego, jak ma wyglądać dom, czy pojawiło tam się słowo oryginalny, nietuzinkowy, niecodzienny, wyróżniający się, inny niż wszystkie?
Myślę, że inny niż wszystkie. Tak, tak. To jest coś, co, co na pewno użyłem.
Mhm. Kiedy wchodzimy do kuchni, to ewidentnie widać, że jesteśmy w innym miejscu, bo ta czarna przestrzeń na wejściu nagle promieni się bielą.
Tak, zależało nam na tym, żeby tutaj wprowadzić trochę więcej światła. Generalnie białe fronty optycznie dodają tego światła.
Tak, zdecydowanie, szczególnie, że tutaj tak, taką mamy orientację na kierunki stron świata, że to jest wschodni kierunek.
Tak. Tak, tutaj mamy elewację wschodnią, tutaj elewację zachodnią. Generalnie zależało nam na tym, aby to światło w tej części dziennej operowało przez cały dzień, żeby nie zamykać się tylko na jedną stronę światła, ale żeby od wschodu to światło nam już od samego rana wpadało, ożywiając nas przy porannej kawie.
Mhm.
No a z drugiej strony już od tego zachodu też sobie manewrowało po tej przestrzeni.
Ja jedynie chcę zaprezentować, jak podłużne jest tutaj przeszklenie. Właściwie można spacerować wzdłuż, od jednego końca do drugiego dochodzić i przy okazji, patrzcie, tu mamy ładowarkę indukcyjną, tu mamy klasyczną ładowarkę, czy gniazdko. Podobne gniazdko mamy w wyspie, przy której stoimy, jest też indukcja i mamy też ładowanie przy kanapie w podłodze.
Tak, zależało nam na tym, by gdzieś tam zniwelować ilość tych kabli walających się często po domu, no i też poprawić funkcjonalność użytkowania przestrzeni.
Mhm. To element, o którym warto pamiętać, kiedy mamy duże przestrzenie, no i często skorzystamy z tych sprzętów elektronicznych, musimy je ładować. No ale będąc też tutaj wewnątrz, w kolejnym miejscu, widać tą staranność i dbałość w wykończeniu minimalistycznym chociażby. Tu mamy dużo rzeczy, które są zlicowane.
Tak, i też jakby zależało nam na tym, by te wrażenie minimalizmu tutaj osiągnąć, by te przestrzenie również mimo wszystko przenikały się wzajemnie. Stąd zabudowa kuchenna płynnie przechodzi w zabudowę audio z telewizorem wbudowanym w szafki, które są dalej funkcjonalne.
Mhm. Te szafki. Tak, ale to też zwróćmy uwagę, ile jest tych szafek. No, ja, ja, ja nie, nie wiem, ile to jest metrów kwadratowych przestrzeni, ale prak-, praktycznie jedna cała ściana jest zabudowana. Ta zabudowa ciągnie się u góry i na dole w kuchni. Mamy też wyspę, a za naszymi plecami jeszcze spiżarnia.
Tak, mamy tutaj jeszcze ukrytą właśnie yy, spiżarkę.
Tak, i to rozwiązanie y, Bardzo praktyczne dla osób, które chcą utrzymać porządek w domu, bo pewnie znacie to z lat dzieciństwa, kiedy ktoś przychodził, goście do domu, mama, tata mówili posprzątajcie, to otwierało się szufladę, syk, wszystko do środka. I tak też może to działać w tym miejscu.
Tak. Jeśli chodzi też o takie aspekty tutaj stricte dekoracyjne, no to nie mamy tutaj na wyspie takiego układu z płytą indukcyjną. Płyta indukcyjna pojawiła się w tej części jakby blatu, więc mogliśmy sobie pozwolić na dekoracyjną lampę w formie takiej elastycznej tuby doświetlającej nam wyspę i to stanowiącej tak formę takiej może nawet biżuterii w tym wnętrzu ciekawej.
Kolejna część domu, stąd oczywiście możemy przejść na piętro, to pokażę Wam za chwilę. Najpierw ten biały korytarz, który rozpoczyna zupełnie inną część domu. Jaki ma charakter?
Generalnie jest to kontynuacja dalej części dziennej domu. Mamy tutaj między innymi łazienkę dla gości. Jesteśmy w toalecie dla gości.
A w tej toalecie, co widać po materiałach wykończeniowych na ścianie i na podłodze, kontynuacja wątków rzeczywiście ze strefy dziennej.
Tak, mamy tu kontynuację tych samych materiałów wykończeniowych, czyli mikrocement, który nie pojawia się już tylko na podłodze, ale również na ścianach, na wykończeniu drzwi wejściowych do tego pomieszczenia.
Mhm. Drzwi, tak.
Pojawia się drewno w zabudowie meblowej.
Jaśniejsze wykończenie.
Tak, już w jaśniejszym wykończeniu, ponieważ też łazienki nie mają okien, więc zależało nam na takim jaśniejszym jakby materiale w odbiorze. No i ta charakterystyczna umywalka w formie takiego zawieszonego, lewitującego monolitu, spotęgowana jeszcze właśnie tym wielkogabarytowym lustrem aż do ziemi.
Mm. Tak, ale ja zwrócę tutaj uwagę na pewien element i być może co uważniejsi obserwatorzy też to zauważyli, że gdy podchodzę i, i chcę umyć ręce, to nie ma tutaj kranu.
Tak, tutaj postanowiliśmy trochę zaszaleć i wprowadzić taki akcent troszeczkę zaskakujący dla gości, dekoracyjny w formie wylewki sufitowej.
Tak to działa. Ta toaleta, łazienka jest taką dodatkową, bo dwie główne są na piętrze, ale w tym krótkim, białym korytarzu mamy też jeszcze inne pomieszczenia, które Wam zaraz pokażemy. Chodźmy.
Przechodzimy do korytarza. Tutaj mamy y, pomieszczenie, które jeszcze szuka swojej funkcji, więc nie będziemy na razie go ujawniać.
Mhm. Mhm. Okej.
E, następnie przechodząc korytarzem mamy część techniczną z pomieszczeniem technicznym i garażem dwustanowiskowym wbudowanym w bryłę i gabinet y, inwestora.
Gabinet. No, muszę powiedzieć szczerze, jak powiedziałaś gabinet, to myślałem o czymś bardziej w tym stylu, że jest biurko, fotel, można usiąść i pracować.
A to, to są, rozumiem, narzędzia pracy naszego bohatera, tak?
Tak, nie jest to typowy gabinet, chociaż na co dzień komputer znajduje się tutaj również na biurku.
Mhm. Chodź do mnie proszę, bo w tradycyjnym gabinecie często układamy, takie ostatnio mamy fantazję, że książki układamy nie alfabetycznie, ale kolorystycznie. I tutaj zamiast książek kolorystycznie są ułożone medale i trofea naszego bohatera.
Tak, ewidentnie widać, że ten gabinet jest odzwierciedleniem pasji naszego inwestora, czyli tutaj takiego sportowego zacięcia.
Mhm.
Generalnie jeśli chodzi o to pomieszczenie, to raczej staraliśmy się stworzyć taką bazę, tło dla tego, co ma się wydarzyć, czyli pojawił się taki konkretny regał na trofea oraz drążki, na którym można wyeksponować medale.
Tak.
Sam układ funkcjonalny tutaj jakby jest odzwierciedleniem tego, jak pracuje i jak działa sobie inwestor, czyli to on już jakby ustalał układ tego, jak tutaj wszystko sobie wisi, funkcjonuje.
Mhm.
Mamy tutaj również zawieszone rowery, które...
Mamy też y, okładzinę i takie wykończenie inne niż to salonowe tutaj na ścianach.
Tak, ale dalej jakby w klimacie tego drewna, które gdzieś tam przenika się z tej elewacji zewnętrznej do wnętrza.
Mhm.
Też warto tutaj wspomnieć o tym oknie, które w samym gabarycie tego pomieszczenia, które wynika z tego skośnego naszego wachlarzowego wysunięcia bryły.
No właśnie.
Okno jest pod skosem i nie jest to też takie przypadkowe, ponieważ pośrednio wpuszcza nam też światło od południa, co przy tej lokalizacji pomieszczenia jednak generowałoby nam tylko światło od zachodu, więc ten skos jakby ściany wpuszcza nam dodatkowe światło przez cały dzień.
Mhm. Mhm. Czyli gdyby nie było tego skosu, to by tego światła naturalnego tutaj zbyt dużo nie wpadało, dlatego jest przesunięte pod skos i to światło do środka wpada i wlewa się.
Tak, i również dzięki temu uzyskaliśmy troszeczkę większe, większy gabaryt tego pomieszczenia niż no, mógłby się gdzieś tam znaleźć, bo ten skos nam wygenerował dodatkową powierzchnię.
Mhm. Mhm. Ale z tego pomieszczenia przechodzimy do ogrodu i chyba też z każdego można bezpośrednio wyjść. Dlatego proponuję, żebyśmy teraz wyszli i potem weszli do salonu i przeszli na piętro. Dobra? Przy okazji zobaczymy sobie, jak imponujące jest tutaj podwórko i jak wygląda bryła domu. No i wychodzimy na ogród imponujący, który od frontu jest zasłonięty przez całą bryłę domu, a tutaj rzeczywiście piękny trawnik i nasadzenia. I od razu mała uwaga, drodzy widzowie, jeżeli usłyszycie dziwne okrzyki, jęki i pohukiwania, to dlatego, że tu są boiska. Mamy teren Mosiru, odzwierciedlenie pasji naszego bohatera, więc to nie my krzyczymy, ani nikt w domu, tylko po prostu osoby, które grają w piłkę. Dobrze, wracając do meritum. Mamy tutaj piękne deski. Opowiedz troszkę nam o tym materiale wykończeniowym.
Generalnie bryła tego budynku jest bardzo nowoczesna, geometryczna, dynamiczna.
Mhm.
Mimo wszystko zależało nam na tym, by materiały elewacyjne były ciepłe, rustykalne, by troszeczkę kontrastowały jakby z tą nowoczesnością bryły. Stąd zdecydowaliśmy się na zastosowanie deski opalanej z bardzo widocznym słojem, szczotkowanej.
Tak, bardzo przyjemne w dotyku, rzeczywiście szczotkowana.
Tak, oraz cegły. W sensie tutaj jest akurat użyta płytka betonowa w takim układzie nieregularnym, cegły ręcznie formowanej w długim jakby formacie sześćdziesięciocentymetrowym, takim nieoczywistym.
Mhm. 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 Muszę Wam powiedzieć, że przed chwilą jak byliśmy w domu, jako że mamy tutaj pakiet trzy, trzyszybowy, to nie słyszałem tych, tych dźwięków, więc to akurat przemyślana lokalizacja i dobór oszklenia. No ale dobrze, przemyślane również w kontekście tego domu jest miejsce, gdzie teraz się znajdujemy, czyli ten podcień, jest tym podcieniem. I dlaczego to jest dobrze zrobione, wykonane i przemyślane?
Generalnie jeśli chodzi o kształtowanie samej bryły, no to bryła nie jest tylko fanaberią jakby architekta, tylko generalnie jest jakby przeanalizowaniem tutaj kontekstu miejsca. Sama bryła ma wymiary dość nieregularne, bo jest to wymiar trapezu, czyli mamy taką główną część opartą na prostopadłościennym rzucie z wysuniętą trójkątną szufladą. W tej szufladzie właśnie jednokondygnacyjnej, tak, tak, w tej szufladzie jednokondygnacyjnej mamy zlokalizowane na dwóch poziomach tarasy rekreacyjne.
Szuflada to jest to, to o czym teraz mówisz, tu ta, ta, całym trójkącie, tak?
Pierwszy dedykowany części dziennej na parterze, osłonięty właśnie trójkątnym zadaszeniem. No i ten górny taras widokowy już jakby na koronę drzew tutaj Lasu Paproceńskiego.
Mhm. No i to jest właśnie coś, co bardzo mi się podoba, bo wiele osób budując dom myśli po czasie, dobrze, to jakiś tarasik, to zadaszenie, markiza, coś dokręcałem do bryły tego domu, a tutaj to, czego potrzebujemy przebywając na zewnątrz w taką pogodę, czyli schronienia przed słońcem, zostało jakby wyciągnięte z samej bryły i z nią jest zespolone.
Tak, generalnie jest to zasada, jaką działamy tutaj na co dzień w pracowni, czyli staramy się zawsze, żeby ta bryła miała po prostu wnękę zadaszoną już w bryle, a nie żeby później inwestor gdzieś tam kombinował z dostawianymi altanami, tylko musi to być zintegrowane jakby już od razu na początku, tak samo jak strefa zadaszenia wejściowego.
Mhm.
Nie lubimy żadnych dostawianych daszków, tylko musi to być po prostu już zintegrowane, wynikające z bryły.
Mhm. Wchodzimy na piętro, a tu się odsłaniają kolejne twarze naszego inwestora, jego pasję, gitara, czyli muzyka, ale cały czas pozostajemy w kontakcie z tą najważniejszą, czyli aktywnością fizyczną, bo stąd, jak z małej trybuny możemy obserwować nawierzchnię sztuczną do piłki nożnej, yy, nawierzchnię trawiastą, boisko do piłki plażowej, a także kort tenisowy, a więc w sobotnie popołudnie dla każdego coś miłego można zasiąść tutaj czy w tym fotelu wygodnym i obserwować.
Tak, no generalnie jakby zamysłem było to, jeśli chodzi o to przeszklenie, żeby wyeksponować też tą antresolę na tą zieleń Lasu Paproceńskiego. Oczywiście no dodatkowym jakby punktem jest ten aspekt takiej prywatnej trybuny i możliwości oglądania meczy.
Mhm. Wybrałeś jakoś tę działkę, a obok za płotem Mosir, wielki ośrodek, kilka boisk. Jak się żyje obok y, takiego obiektu?
Chwilami bywa głośno, teraz słyszymy jedynie e, piłkę tenisową, która jest przebijana e, nad siatką. Zdarza się nam e, nauczyć nowych przekleństw.
kiedy, kiedy chłopaki grają w piłkę, ale generalnie jest, jest bardzo przyjemnie i w, lubię żyć wśród takich aktywności i wśród ludzi, którzy jednak tak spędzają czas.
Mhm. A czy fakt obecności tych obiektów tak blisko domu wpłynął jakoś na cechy budynku?
No, z tarasu możemy, możemy oglądać jedno boisko trawiaste i jedno sztuczne. Swego czasu reprezentacja Polski przygotowywała się często tutaj do meczy i spała w hotelu obok. Wokół Paprocan jest kilka budynków, które swoją bryłą też przypomina bryłę mojego domu, więc myślę, że jak najbardziej wpisuje się w okolice.
Trzeba podkreślić, że tutaj będąc da się odczuć przestrzeń tego domu, jego wymiary, ale także no, no, no coś, co powoduje, że oddycham tu pełną piersią, tak? Nie czuję się w tym domu ciasno ani skrępowany, a to też pewnie za sprawą tego wysokiego sufitu, który zdradza nam sposób wykonania dachu. Opowiedz trochę o tym, bo to jest oryginalny element.
Tak, generalnie zdecydowaliśmy się tutaj na układ dachu dość nietypowy. Typowy układ dachu to jest kalenica równolegle umiejscowiona do boków budynku.
Mhm, czyli taki daszek i taki dom.
Tak, dwuspadowy, tradycyjny.
Mhm.
Tutaj trochę poszaleliśmy i zastosowaliśmy kalenicę po przekątnej dachu, co generuje nam właśnie tą ciekawą geometrię bryły z zewnątrz. Ta antresola jakby skraca nam samą komunikację też w budynku. Nie chcieliśmy tutaj przy takim metrażu domu trzysta trzydzieści metrów kwadratowych, żeby były po prostu jakieś długie korytarze, więc jakby rozpręża nam tą przestrzeń ta antresola i dzieli dodatkowo przestrzeń nocną na część właśnie sypialnianą główną właściciela, no i dodatkowe sypialnię dziecięcą, gościnną, z łazienką dedykowaną i pralnię.
Mhm. Aj, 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 aj. No nie, proszę Państwa. I w ten oto sposób bramką samobójczą przegrywam dziewięć do sześciu, ale pragnę nadmienić, że byłem sam. Aleks ze swoim tatą pokonali mnie. Bardzo mi miło Ciebie poznać, Aleks. Cześć, gratuluję zwycięstwa.
Ciebie też.
No i jesteśmy w tym oto pokoju zabaw i szaleństw Aleksa. Jak widzicie, można tu pograć w piłkę nożną. Jest też kosz, do którego można porzucać. A Ty, Aleks, mój drogi, twój tata uprawia sport, a Ty jaki lubisz sport najbardziej?
Najbardziej to lubię badmintonu.
Badmintona najbardziej lubisz grać. Też bardzo dobry sport. E, oj, gram, żebym tylko nie zepsuł. Opowiedz nam trochę o Twoim pokoju, bo w naszym programie, wyobraź sobie, jeszcze nigdy żaden mały właściciel swojego pokoju nie wystąpił, a Ty chciałeś opowiedzieć o nim, więc co w nim najbardziej lubisz?
No najbardziej w nim lubię, nie licząc grania, no to najbardziej lubię w nim łóżko.
Rzeczywiście jest wygodne trochę we wnęce, a więc można tam w spokoju sobie odpocząć, zrelaksować się, ale jak ja wszedłem do twojego pokoju, to trochę wyobraziłem sobie, co by mi się najbardziej podobało, gdybym był dzieckiem i powiem Ci, że ja bym nie spał na łóżku, ale tam u góry, na tej wielkiej pajęczynie. Skąd ten pomysł się wziął?
Ja nie wiem.
To tata wymyślił?
Tak.
No a przebywasz tam czasem? Bawisz się u góry?
Czasami, kiedy przyjaciele mnie odwiedzają.
Mhm. Świetne miejsce rzeczywiście. No i trzeba przyznać, że ten pokój jest zaprojektowany pod aktywne dziecko, które spędza tutaj dużo czasu i z pewnością tą aktywność odziedziczyło w genach. Po ojcu, to trzeba przyznać. Ale mamy tutaj też taką ciekawą budowlę, kubaturę, to Wam wytłumaczę, drodzy widzowie. To jest Aleks szafa, tak?
Tak.
Czyli tu mamy pochowane ubrania czy rzeczy, przedmioty?
Rzecz.
Rzeczy, przedmioty, a tutaj, mogę zajrzeć?
Tak, jest garderoba.
O, to może lepiej nie wchodźmy, wiecie jak to jest, nie? Jak się było dzieckiem, to się wszystko chowało. A więc tak oto wygląda pokój Aleksa. No i teraz pytanie ostatnie do Ciebie. Gdybyś na przykład miał dzisiaj stworzyć swój pokój marzeń, bo ten pokój, jego koncepcja powstawała pięć lat temu, tak?
Tak.
To jakby wyglądał ten pokój marzeń i którą z tych rzeczy wziąłbyś do niego na nowo?
No, wziąłbym takie telewizor.
<laughs> Czyli jednak cyfrowa rozrywka, tak? To jest najciekawsze.
Tak.
Ale jest i jeszcze zegar.
I jeszcze zegar. Tak.
Dlaczego zegar?
No bo czasami mam tutaj lekcje, no i takie dodatkowe, no i chcę wiedzieć, która godzina.
Mhm. Chcesz wiedzieć, która godzina. A gdzie tu jest zegar, bo nie znalazłem go. Pokaż mi.
Nie ma, właśnie bym chciał.
A, chciałbyś zegar. Dobra, tata, to jak będzie jakaś okazja, akurat skończył się rok szkolny, to już wiesz, jaki prezent kupić. Są dwie szkoły współpracy z architektem.
Mhm.
Albo współpracujesz i siłujesz się, implementując swoje rozwiązania w gotowy projekt i koncepcję, albo oddajesz kompletnie to architektom. I ty jesteś ta druga szkoła.
Ta druga szkoła zdecydowanie, natomiast na starcie oni wiedzieli, czego oczekuję, czego potrzebuję od tego domu i tutaj spełnili moje oczekiwania w stu procentach i jestem absolutnie zadowolony z efektu, który osiągnęliśmy.
Wysunięcie jednej elewacji domu pod kątem i zastosowanie ukośnej kalenicy zapewniło aspekt oryginalności i wyjątkowości, który z pewnością zauważyliście, dodatkowo podbity przez nietypowe wykończenie z zewnątrz. Mam nadzieję, że ten budynek Wam się spodoba. Jeżeli chcecie oglądać kolejne nasze domy, to zasubskrybujcie kanał i koniecznie skomentujcie na dole, co sądzicie o tym budynku. Partnerem odcinka był KRISHOME, producent okien, bram, drzwi i rolet.